Ogólnie na samym początku chciałbym powiedzieć, <clears throat> bo oglądałem sobie ten materiał z konferencji, jeszcze sprawdzałem to w slow-mo i no pomyliłem się.
Nie było palca.
No, utarł mi po prostu łbem, tak wszedł po prostu, że poczułem to oko, tylko że ja tam byłem, ja miałem tak zawężoną percepcję wzroku i tam byłem tak podkurwiony, że no nie wiem, to są takie rzeczy, że to trzeba, nie wiem, poczuć, nie? Najbardziej mi głupio, że to tak nieelegancko wyszło, nie? Że wiesz, mógł być liść, kurwa.
No chujowo, że piąchę ten, no.
Ale nie chcę już się tłumaczyć, bo kurwa było co było, stary, no nie wiem, no to wy możecie sobie wyrobić jakby sami opinię o tym. <clears throat> Wiadomo, że kurwa żyje się.
Czasu nie cofniesz, żyje się dalej.
<laughs>
Dalej szef. Młody szef.
No. Chujowo, że przed walką takie coś, bo kurwa nie działa to za dobrze na bańkę. Ale na szczęście.
Nie z takiego gówna wychodziłeś.
No.